Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapowiadany odcinek z pytań i odpowiedzi, czyli jak to się nazywało? Q&A na kanale. Poodpowiadam sobie na wasze pytania, które zadawaliście pod poprzednim odcinkiem. Ale na początku chciałem wspomnieć, jeżeli ktoś by chciał wysłać paczkę niespodziankę dla moich zwierzaków, to dam kontakt poprzez e-mail w opisie. Ja w zamian zapiszę Was na wasz nick na tablicy tam w stajence. Dam możliwość wyboru imienia dla królika bądź dla owcy lub barana, który się okoci. Daj Boże. I dam wasz kanał w polecanych kanałach na moim kanale. Więc z ogłoszeń to tyle. I tu mam pytania. Wszystkie 15 pytań wybrałem. Takich fajnych dość. Z tego, co pisaliście. I po kolei sobie na nie odpowiem. Część pytań będę odpowiadał na tle królików, a później wypuścimy sobie tu owca i na tle owiec będę wam odpowiadał. Więc otworzymy sobie klateczkę. Pierwsze na tle królików. Odpowiemy na kilka pytań. Więc tak, pierwsze pytanie. Co Cię skłoniło do hodowli owiec? Do tych owiec, co akurat mam, już przymierzałem się dobre 2 lata wstecz. Widziałem je u sąsiadów. Spodobały mi się bardzo te owce, nie takie co zwykłe, nie trzeba ich strzyc. Jak wiadomo, młode mają 2 razy do roku, więc to mnie skłoniło. Fajnie z wyglądu wyglądają i właśnie skłoniło mnie to, że je widziałem u sąsiadów, spodobały mi się i zakupiłem pierwsze barana, do niego dokupiłem później owieczkę, czyli Klarę. Później sprzedałem bojkę, czyli barana i dokupiłem Klementynę, nową owcę, która jest kotna. Więc to jest pierwsze pytanie, odpowiedziałem. Drugie pytanie, ile królików miałeś najwięcej? Najwięcej królików miałem wstecz jakieś 6 lat temu.
Prawie setka królików była, tam 90 parę. Udało mi się wtedy mieć, ale później przyszła zaraza, połowa z nich popadała. I właśnie prawie setkę miałem królików. Trzecie pytanie. Czy na kanale pojawią się jeszcze jakieś przepisy? To właśnie fajne pytanie jest. Jak wiecie, może ktoś pamięta, na kanale była seria właśnie z przepisów na mięso z królika. Możecie pisać, czy chcielibyście takie dalej z tą serię, gdzie zrobiłbym znowu przepisy na potrawy z królika bądź z skór, z drobiu. Jeżeli chcecie tak, to piszcie w komentarzach, ja chętnie mogę zrobić. Czwarte pytanie. Czy planujesz mieć jakieś rasowe króliki? Na razie nie przymierzam się do tego. Zajmuję się jak na razie hodowlą mieszańców. Najbardziej mi się to opłaca. Jakoś nie mam na razie zamiaru hodować żadnych rasowych. Może w przyszłości, ale nie obiecuję. Wszystko się może zmienić, więc zobaczymy. Piąte pytanie. Czy będziesz rozwijał hodowlę owiec i w jakim kierunku? Więc tak, hodowlę owiec będę rozwijał. Planuję mieć tak z 3 owce, no i barana do tego. A w kierunku, można powiedzieć, handlowym, bo jeżeli by mi się tam pokociły, to sprzedawałbym, bo dość dobra cena jest za nie. Młoda sztuka do 300 zł. Więc w kierunku handlowym, no i też na mięso, bo jest bardzo dobre mięso z tych baranów, z tych owiec kameruńskich, więc też na mięso. Dobra, może zmieńmy sobie teraz klatkę i będziemy odpowiadać dalej. 5 pytań mamy już za sobą. Więc teraz może do tych sierotek przejdziemy na chwilę. O. I szóste pytanie. Czy polecasz wykotniki i jakie masz o nich zdanie? Więc co ja myślę o wykotnikach? Nigdy nie stosowałem wykotników i raczej nie będę stosował. U mnie króliki kocą się przeważnie właśnie w kątach, robią sobie gniazda, mają lepsze dojście. Nie muszą skakać, później młode mają lepiej wyjść. Nie trzeba z tym wykotnikiem nic zrobić. Więc moje zdanie, że nie potrzebuję wykotników, jakoś nie przepadam za nimi, ale każdy ma właśnie swoje zdanie na ten temat. Ja mówię, jak u mnie jest.
Siódme pytanie. Ile lat już hodujesz króliki? Więc pierwsza styczność już była od dziecka. Jakoś 4-5 lat. Wtedy już rodzice hodowali króliki. Później ta pasja się właśnie rozwijała, bo chodziłem przy tych królikach. Ale taką hodowlę własną miałem już, jak miałem bodajże 12 lat. Chyba tak, 12-11 lat. Wtedy już miałem swoje pierwsze króliki i zaczęła się wtedy moja przygoda aż do teraz. No, były tam przerwy, tak po 5 lat niekiedy, co już nie zajmowałem się. Za często chodziłem do królików, ale to nie były moje. Tylko tak rodziców pomagałem przy tym właśnie przez tą przerwę, gdy nie miałem swoich. No i później znowu już zacząłem hodować, więc od 12 lat hoduję króliki jakieś 10 lat. Tak jakoś, no. No i dobra. Ósme pytanie. Czy zaczniesz nagrywać drób i czy planujesz mieć kozy lub inne zwierzęta? Więc a propos drobiu, może przejdziemy teraz na tle kur. Czy planujesz mieć, nagrywać drób i czy planujesz mieć kozy lub inne zwierzęta? Więc tak, drób to jak zawsze tam coś się, jakiś urywek pojawi na kanale. Są te kury, były kaczogęsi, więc ten drób jest na kanale. Możecie sobie pooglądać, tam były dawniej pisklaki, które nagrywałem, też są na kanale, więc możecie zobaczyć. I czy planuję mieć kozy lub inne zwierzęta? No, kóz raczej nie, niepotrzebne mi są one. Mam barany, owce kameruńskie, więc to mi wystarczy. Następne pytanie, dziewiąte. Jak często sprzątasz klatki królikom? W okresie tym ciepłym, czyli wiosna, lato, jesień, sprzątam królikom co tydzień. Wymieniam tą ściółkę, odkażam, żeby to miały czysto, żeby ten brud, te odchody nie siedziały za długo, więc sprzątam co tydzień, a gdy przychodzi zima, to sprzątam co 2 tygodnie, gdyż cieplej mają wtedy w klatkach, ten obornik daje dużo ciepła, więc co 2 tygodnie im sprzątam. No i dobra. Teraz już na ostatnie 5 pytań, na 5, 7 pytań ostatnie odpowiem na tle owiec kameruńskich. Zaraz je sobie tutaj wygonię i będziemy dalej odpowiadać.
Wypuściłem już sobie tu owce. Klementyna i Klara, one sobie tutaj już chodzą. A ja teraz odpowiem na resztę 7 pytań. Tutaj sobie przykucnę, żebyście je widzieli. Więc tak, kolejne pytanie, dziesiąte. Ile masz lat i jak masz na imię? Więc tak, na imię mam Przemek. Lat mam 23. Taki dość sędziwy wiek. <laughs> Już nie nastolatek, już dorosły. Więc tak to wygląda. Kolejne pytanie. Ile masz hektarów? Czekajcie. Ile masz hektarów? Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie piosenką. Nie mam hektara, ale o hektary się będę bardzo starał. <laughs> Więc tak to wygląda. Hektara nie mam, ale mam z tego co pamiętam 87 arów w dwóch kawałkach i 15 arów jeszcze było w jednym kawałku, ale to było przy lesie, więc takie zakrzaczenie było, to zrezygnowałem z tego pola i oddałem to i ktoś inny teraz to dzierżawi. Wszystko mam w dzierżawie, nie mam na własność, tylko właśnie dzierżawa. Dobra. Następne pytanie. Czy kupisz konia lub kucyka? To już było wspominane, że nie będę kupywał nic, żadnych innych zwierząt. Po prostu nie mam warunków na to, stajenkę mam niewielką, więc nie będę kupywał żadnego konia, żadnych krów, ani nic. Po prostu nie mam na to warunków. Czekajcie, bo te mędy mi spokoju nie dają. Marchew widziały. Dobra, uciekać. Nie będą zaraz tu przy mnie stać. Dobra, ostatnie trzy pytania. Co cię zmotywowało do nagrywania? Więc tak, nagrywać już zacząłem jakieś ponad rok temu. Patrzcie, jak co marchew. Jakieś ponad rok temu już zacząłem nagrywać. A co mnie do tego zmotywowało? Widziałem na internecie, jak ludzie właśnie nagrywają filmiki z swoich hodowli, więc postanowiłem coś nagrać od siebie. No i jakoś to poszło. Przyjęło się dość fajnie, więc nagrywam do dziś. Następne pytanie.
Czy będziesz kupował kury i gęsi? Więc tak, kury kupuję zawsze na wiosnę. Dokupuję sobie kilka kur i one sobie przebywają u mnie, więc na pewno dokupię jakieś kury. A gęsi miałem dawniej, ale teraz już nie będę kupował gęsi. Nie opłaca mi się to, nie lubię gęsi, więc nie będę ich kupował. Natomiast będą kaczogęsi na 100% na wiosnę. Znowu tam będzie zagrodzone i będą sobie tam przebywały aż do ich kresu. No i ostatnie pytanie na dziś. Czy planuję kupno jakichś zwierząt? To już wspominałem. Nie będę dokupywał żadnych zwierząt nowych, w sensie nowych gatunków, bo tak do królików na pewno coś dokupię. Może do owiec, zobaczymy. Ale nowych gatunków raczej nie. Więc co? Na dziś to tyle. Odpowiedziałem Wam na te pytania. Myślę, że już Wasza ciekawość trochę chociaż zaspokoiłem. Jeżeli byście chcieli kolejne takie pytania, odpowiedzi za jakiś czas, to z przyjemnością nagram. I jeżeli jesteście zadowoleni z odcinka, z tych odpowiedzi, piszcie w komentarzach. Tam odnosiłem się do różnych tematów, więc też możecie z tego pisać. I co? Niech się darzy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!